Kurwa, tu jest dwóch na górze. Dobra. Tu dajmy ułamki. I jedziemy, dobra, jest szansa, pięknie. Co jest?
Wyskoczył tam.
Kurwa, jebany dziad. Tu każda sekunda się liczy.
Boty spokojne, więc...
Nie, tu ich nie ma. Oni tam skacali. Nie, na czujniku nic. Tam, tam. Aha, boty spokojne.
No, więc... Się rozglądam, czy gdzieś...
Jadą. Jeden wysiadł, może nas snajpić. Dobrze, tam ci wy, wy, wyskoczył, tego dojedziemy.
Don't run, guys!
Dobrze, że go zostawili. Dobra, wracamy się do tamtych teraz. Jeden na R P G, uważaj. Jadą, kładę. Ciulu, weź, wypierdalaj z tego dachu, kurwa, mi to zasłania. Nie dogonimy ich.
No mi się paliwo zaraz skończy. O. Dobra, bo ta...
Dobra, wracamy do, do tamtego zlutować.
Ta. Ta.
Walą do nas.
Ta.
Krytyczne.
Za tą górką. Dostał.
Leży.
Jeszcze snajper. Czy gdzieś jest snajper? Motor.
Motor.
Kurna, nóż mi gdzieś przepadł jeden.
Motor, motora to my nie dogonimy, aczkolwiek spróbować można.
Nie. Nie, on już pojechał za daleko. Nie złapiesz go.
Do kuszaczka chyba.
Do kuszaja pójdzie.
Jest! Miał pecha, że się z botami strzelał. Gracze autem. Ja pierdolę, nie przeładowałem broni.
Wysiedli. Bye bye.
Ty śpisz tu? Nie śpisz na górze? Niemożliwe, Pycku.
Gracze!
Będziesz jutro na górę?
No, kolego, ale my mamy szybsze, szybsze auto.
Oponę. O!
To boty strzela.
Górka! Na górce, strzały. Dawaj.
No to dawaj.
Let's go, let's go, let's go! Let's go! Kewy. A, udało się.
Musiał ktoś wysiąść. Gdzie, gdzie, gdzie go widziałeś?
No tu był, na górka, a gdzie teraz jest? Tam! Dawaj, tu, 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 tu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, czterdzieści metrów. Za tym jest. A, noże, nożyk.
Nożyk. Dawaj, bo nas sk- skra...
Bojownicy.
Bojownik?
Bojownik. Teraz wsiadaj. Wsiadaj, wsiadaj, bo boty przy... zrespiły się.
Dobra.
Bojownik to nie, to jest, musi przeciwnik być.
Tak, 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 tak. Ale yy... są.
Podniesie się. Dobra, jestem...
Za głowę sojusznika.
Jestem łowcą. Dobra, spadamy.
A ja też powinienem mieć, kurde, i nie mam. Poczekaj jeszcze tego, gdzie on? A, tu jest, dobra.
No to jest tamtego podniósł, bo łapka zniknęła.
Tak, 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 tylko widzisz.
O.
B S P, pięknie.
Zrezygnowali.
Co my tu mamy?
To jedziemy, jedziemy tam szybko.
Nic. Tak, póki jest, no. Jest, na sklepie są.
Na parterze są.
Kurwa, tu jest dwóch na górze. Dobra. No tu dajmy łamki.
Jest na tym.
Boty do nas idą, trzeba byłoby stąd spierdolić.
No i boty idą.
No, idziemy stąd, co?
Ta, teraz jak puścili ten. Uciekaj, jak puścili smoka boty, to uciekaj. Nie, no nie siedźcie tam, nie, nie ma sensu. Ja już skróciłem.
Let's go, let's go, let's go.
Kurwa, kebów nie ma, trzeba gdzieś podjechać.
No dobra, on zostaje, no.
Skoczył do nas.
No dalej, kurna. Splejtować się możesz w aucie, debilu, kurna. Co za kurna idiota.
Jest, jest Majku, także jest dobrze. O, kółeczko przylazło już na stację. Można tych jeszcze odwiedzić, co, co leżeli?
Hello, motherfucker.
Ja, ja, ja.
Weszli, to byli tamci ze sklepu, to jego koledzy byli.
Hello, motherfucker.
Łupieżca.
Ty jedzie na motorku za nami, kurwa, nie wierzę.
No to niech jedzie.
O kurwa, żebyśmy się wjebali.
Właśnie o to chodziło. Dobra.
Pojechał chyba na górki.
Sprzątnięty. No to wsiadać auto.
Kółeczko zapierdala. A, tam jest. To ten jeden pojechał.
No i kurna idiota.
Kurwa, położył go. Dobra, jedź, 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 jedź.
Fucking idiot. O, lutuje, kolejny looter.
O, zapierdala za nami motorem, ty czujesz? Ty kurde, nie wierzę.
Ale jeszcze jedno auto się pojawiło, jeszcze jest drużyna. Nalot se rzucili, elegancko. Tylko nie wiem, czy w dobrą stronę rzuciliście nalot, nie.
Jest, kurwa, odpalony pięknie, kurde, wiesz, po auto pojechał. Włączamy B S P?
Mhm.
Mm, ja bym pojechał dalej, wiesz?
No to jedź, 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 jedź. E, mam, yy, kuwetę wzięli i jeszcze autem tam podjechali jednym.
Drogi W S P w sektorze.
Ale to kuwetą nas nie dogonią, kurde.
Wiesz, oni nas widzą na mapie, nie?
Na pewno.
Bo ja jestem łowcą cały czas. No ten idiota, jak mu trąbię, to kurna... Dobra, boty szybko sprzątnąć. Żeby się...
Poszli też się zatankować.
Kurwa.
Ja się wyplątałem z wszystkich płyt, więc musimy jechać na sklep jakiś.
Dobra, to jedziemy.
Dobra, gotowe?
Ja. Jeszcze mam nawiedzoną skrzynkę jak coś, także. Eee! <laughs> Jadą za nami, jebaki, chłopaki.
Będą jechać, bo widzą, że cały czas łowca jest.
Yy, trzeba było podjechać pod tego, pod Exfila, ja wezwę i jedziemy dalej. A, ale to i tak łowca jest, no.
No, przecież oni wiedzą, że możesz wezwać.
Dobra, już, już, jedziemy dalej. Zrzuta robimy szybko.
Nie zdążymy, oni nas gonią.
Daleko są.
Zobaczysz. O, ciężarówka.
A, to kurwa.
Oni pojazdy zmieniają, debile.
<laughs> Kurwa to. Ta.
Dobra, dojedziemy tam? Dojedziemy.
No i teraz polecieli na ostatniego. Nie zrobilibyśmy tego Exfila, nie ma takiej opcji, kurde.
Nie, nie, bo helkę mają.
Z góry jeszcze jakby miał jakiegoś R G L-a, to by nas z góry opierdolili, kurde.
Mm, dobra.
No, wyszedł.
No jego wina, no sorry, no. Stanął nad łupieżcą i zaczął lutować, no to... Jak tam nie ma co do lutowania.
Tak, jakby mu, ale jakby mu kurwa brakowało, ja pierdolę, przecież miał po drodze, miał kurwa przynajmniej dziesięciu kurwa graczy. dziesięć plecaków.
Ja nie wiem, czego ludzie szukają w tych plecakach. Szczęścia, miłości, kurna. Losa w totka, kurna.
Weź tylko pościągać kurwa kewy i tyle, co nie? I rwiesz dalej, kurwa.
No tak, wymie- wymieniasz plecak, bierzesz jakąś broń, jak nie masz i tyle, i nara, lecisz dalej, no. Nie ma czego tam szukać, kurna, w tym plecaku.
No.
Gość, kurna, tak to by przeżył, ale na składem jeszcze go nie...
A,
A na nakładzie ilu było e, hardcore?
wszyscy.
Czyli to był Pluton.
Znaczy trzech na pewno było. Słuchaj, trzech było, poczekaj, na kładzie był, jak żeśmy koło centrum przejeżdżali handlowego, to na kładzie był jeden, a dwóch, bo jeden stał, a dwóch jechało U T V taką rozkurwioną, wiesz?
A.